W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. W aktualnym numerze przeczytacie Państwo między innymi: czy potrzebne nam są nowe supermarkety?
W Ciechanowie powstają dwa nowe centra handlowe. Oba w rejonie Ronda w ulicy Gostkowskiej. Mamy już sieciówki, dyskonty, markety i jest ich coraz więcej. W każdym tłumy kupujących, a wydaje się, że niczym one się od siebie nie różnią. Podobne towary, podobne ceny. Jednak powstają kolejne. Czy w czterdziestotysięcznym Ciechanowie potrzeba aż tylu centrów handlowych?
Robert Makówka nowym dyrektorem Płońskiego Szpitala.
W piątek, trzydziestego sierpnia, Starostwo Powiatowe w Płońsku poinformowało za pośrednictwem mediów społecznościowych o wynikach konkursu na dyrektora szpitala. Zgodnie z przewidywaniami został nim Robert Makówka, obecnie pełniący obowiązki dyrektora placówki po odejściu poprzedniej P O dyrektora, Joanny Turkowskiej.
Pożegnali lato Rap Festiwalem.
W minioną sobotę wieczorem przez ciechanowskie Błonie przewinęło się kilka tysięcy fanów, turystów, mieszkańców. Rap Festiwal godnie pożegnał wakacje za sprawą artystów, którzy do Ciechanowa przyciągnęli miłośników muzyki z różnych stron Polski.
Od dwóch miesięcy działa planetarium i obserwatorium w Płońsku.
Budowa planetarium i obserwatorium nie byłaby możliwa, gdyby nie jeden człowiek, Jan Walery Jędrzejewicz. Żyjący w dziewiętnastym wieku lekarz, astronom, mieszkaniec Płońska, swoimi badaniami i obserwacjami sprawił, że astronomia nierozerwalnie związała się z miastem. sto trzydzieści siedem lat po jego śmierci na ulicy Towarowej, nieopodal dawnego dworca P K P, w zabytkowej wieży ciśnień, powstało planetarium i obserwatorium astronomiczne.
Te i inne artykuły znajdziecie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.